Pierwsza sprawa, pierwszy filar tego programu to zdrowie. Wzrost nakładów na zdrowie do siedmiu procent produktu krajowego brutto, czyli do takiego poziomu, jaki ma, mają kraje Europy Zachodniej, kraje Unii Europejskiej. Sprawa druga, proszę Państwa, to zmiany w systemie podatkowym. Tutaj cały szereg fake newsów zostało wypowiedzianych czy, czy, czy przekazanych różnymi drogami komunikacji. A prawda jest taka, że rzeczywiście te, te zmiany będą korzystne dla bardzo dużej grupy obywateli, bo dla osiemnastu milionów obywateli. One będą albo korzystne, albo neutralne dla dziewięćdziesięciu procent podatników. dziewięćdziesiąt procent podatników. Będą korzystne dla dziewięćdziesięciu jeden procent emerytów, a sześćdziesiąt pięć procent emerytów w ogóle nie zapłaci podatku po tej reformie. Także to chyba są rzeczy ważne, istotne, prawda? Jest taka dyskusja związana z tym, kto zapłaci nieco więcej i, i, i czy to jest sprawiedliwe. No, cały ten system pomyślany jest właśnie pod kątem y, racjonalnym i sprawiedliwościowym, bo na przykład, jeżeli dzisiaj jest tak, że, to tylko taki przykład jeden podam Państwu, można więcej przywoły-, przywoływać, że jeżeli y, ktoś zarabia y, średnią krajową, to jest dzisiaj około pięć tysięcy złotych brutto, y, na umo-, na umowie o pracę, a ktoś inny mm, jest na samozatrudnieniu i zarabia trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie, to składkę zdrowotną ten, kto zarabia pięć tysięcy na umowie pracy, o pracę, płaci większą. No więc to jest chyba niezbyt racjonalne rozwiązanie i nastąpi tu pewne wyrównanie, że tak powiem, tych obciążeń, tak żeby było to bardziej sprawiedliwe, a ci, którzy nieco więcej zapłacą, rozumiemy, że no, nie są tym zachwyceni, ale to nie jest ani po pierwsze duży wzrost, ani, ani nie jest, nie jest niesprawiedliwy na pewno wobec tych, którzy płacą więcej, a zarabiają mniej po prostu, tak? Proszę Państwa, dziesięć procent podatników, no, mniej lub bardziej to troszkę odczuje, ale ten system, ten klin podatkowy będzie mniejszy i w związku z tym system będzie sprawiedliwszy. Nie jest to podwyżka podatków, tak w ogóle, w globalnym ujęciu, bo budżet państwa niestety na tej operacji zmiany systemu podatkowego straci około sześciu do siedmiu miliardów złotych. Czyli per saldo nie jest to zwiększenie podatków, prawda? I powtarzam, dla dziewięćdziesięciu procent podatników jest to albo korzystne, czyli mniej będą płacić, albo obojętne. Pytanie pojawia się, a z, no, z, czy, z, z czego zrekompensować ten, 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 ten ubytek, prawda? sześciu do siedmiu miliardów złotych. No przede wszystkim z, ze wzrostu gospodarczego. No, chcemy doprowadzić do wzrostu gospodarczego, który to skompensuje i oczywiście też da y, inne możliwości, jeżeli chodzi o dalszy rozwój. Y, samorządy zwłaszcza opozycyjne, sygnalizują taki problem, że będą miały mniejsze nieco dochody. Proszę Państwa, dochody samorządów wzrosły w ciągu ostatnich lat, od dwa tysiące piętnastego roku, wzrosły z podatków P I T i C I T, wzrosły o prawie pięćdziesiąt procent. Najwięcej skorzystały z tego miasta grodzkie i duże miasta. Więc tutaj podnoszenie jakiegoś lamentu z tego powodu nie jest uzasadnione. A poza tym przecież w subwencjach i dotacjach samorządy otrzymają również środki, które zrekompensują im te straty i to zrekompensują z nawiązką, można powiedzieć. Zresztą system dotowania różnych inwestycji samorządowych, bardzo rozwinięty w ostatnich latach, już teraz pokazuje, że tak właśnie jest, a będzie to jeszcze bardziej zwiększone. Tu nawiasem mówiąc na marginesie powiem, że kolejne środki zostały uruchomione wczoraj na wsparcie inwestycji samorządowych. Tu jesteśmy w Suwałkach, więc powiem, powiem o województwie podlaskim. Z rezerwy ministra infrastruktury zostały przyznane środki w wysokości trzynastu milionów trzystu sześćdziesięciu sześciu tysięcy złotych dla województwa podlaskiego. To taka rezerwa, więc nie są duże środki, prawda? Większe były dzielone przedtem z Funduszu Rozwoju Dróg i z Funduszu Inwestycji Lokalnych. Jeszcze czekamy na ogłoszenie listy inwestycji z, dla, dla gmin po P G R-owskich. Też liczymy na to, że będzie tutaj mogło województwo podlaskie i te wszystkie inne miejsca, gdzie były P G R-y i są potrzebne działania wyrównawcze, z tego skorzystać, ale tutaj podam dla przykładu z tej rezerwy, bo to jest świeża sprawa, jeszcze, jeszcze o tym w mediach, media jeszcze nie, nie, informowały, nie, nie informowały o tym. Województwo podlaskie, jako województwo, samorząd województwa otrzyma trzy miliony osiemset osiem tysięcy złotych na rozbudowę ulicy trzeciego maja i rozbiórkę i budowę dwóch przepustów, wraz z budową i rozbudową skrzyżowania z ulicami Świętej Barbary i, Parkow-, i Parkową. To tak brzmi bardzo, jakby duże miasto było to w Milejczycach, ale właśnie droga wojewódzka. Białystok otrzyma niewielką kwotę, ale otrzyma także trzysta dziesięć tysięcy złotych. Miasto Białystok. Łomża trzy miliony osiemset osiem tysięcy złotych na przebudowę ulicy Wojska Polskiego. Suwałki, miasto Suwałki milion pięćset dwadzieścia trzy tysiące złotych na przebudowę części ulicy Raczkowskiej. Tutaj też były jakieś domysły takie, że może te podział, ten podział środków jest jakoś polityczny, że może ci, którzy są w opozycji wobec rządu, ci samorządowcy nie otrzymują wsparcia. To też kolejny przykład świadczący o tym, że tak nie jest. Powiat augustowski otrzyma kolejną kwotę miliona stu czterdziestu dwóch tysięcy złotych na budowę bardzo ważnej drogi, drogi powiatowej. Ona jest drogą powiatową w części powiatu suwalskiego. Tutaj została już przebudowana praktycznie, a w części powiatu, w dłuższej części powiatu augustowskiego. Z poprzednich edycji programu rozwoju dróg i z inwestycji lokalnych powiat augustowski otrzymał spore środki na ten cel. To, to jest droga powiedzmy przez Płociczną, Bryzgiel, Ateny.
No, do nowinki praktycznie. Chcemy, żeby, to od razu powiem, to jest nowość pewna, chcemy, żeby w ramach tych możliwości finansowych, które powstały, także została zbudowana na tej trasie ścieżka rowerowa, bo to jest teren turystyczny. Bardzo by było to potrzebne. Wszyscy mieszkańcy, którzy na ten temat zabierają głos, a ja miałem sporo telefonów w tej sprawie i sporo innych głosów bezpośrednich, właśnie są, po pierwsze chcą tej ścieżki, po drugie są zadowoleni, nawet zachwyceni tym pomysłem, żeby tam ścieżka była. Powiat augustowski otrzyma milion dwieście trzydzieści siedem tysięcy złotych na przebudowę mostu na rzece Czaplinianka w miejscowości Gajowniki. Powiat bielski otrzyma dziewięćset pięćdziesiąt dwa tysiące złotych na przebudowę mostu w miejscowości Strabla i powiat grajewski na przebudowę mostu przez rzekę Ełk w miejscowości Szymany pięćset siedemdziesiąt osiem tysięcy. Razem to jest trzynaście milionów trzysta sześćdziesiąt trzy tysiące złotych, jak powiedziałem. Więc kolejna kwota środków finansowych z dotacji rządowej trafia do naszego województwa i do samorządów. Proszę Państwa, wracając do tych filarów programu Polski Ład, kolejna sprawa to są inwestycje właśnie. Inwestycje dotowane przez programy rządowe i one mają wygenerować w założeniu co najmniej pięćset tysięcy nowych miejsc pracy. Też jest to bardzo ważne. Polska wprawdzie wychodzi z kryzysu. Mamy nadzieję, że już to w ogóle jest wychodzenie z kryzysu covidowego, że już nie będzie czwartej fali, chociaż nigdy nic nie jest do końca pewne. Kolejna sprawa z tego, z tych filarów to znany Państwu pomysł budowy bez konieczności przechodzenia tych wszystkich procedur. One są dość skomplikowane, jeżeli chodzi o uzyskiwanie pozwolenia na budowę domu do siedemdziesięciu metrów kwadratowych na zgłoszenie, a bez właśnie tych wszystkich procedur związanych z uzyskiwaniem pozwolenia na budowę. To ułatwia znacznie i inwestycje ułatwi i będzie czyniło je tańszymi, no bo przecież te, ten proces też kosztuje, prawda? Trzeba różne uzyskiwać dokumenty i za nie płacić też, bo to się nie dzieje wszystko bezpłatnie. No i proszę Państwa, ostatnia sprawa, na którą chcę zwrócić uwagę, zgodnie z naszym programem, mówię naszym, bo to program Prawa i Sprawiedliwości, program prawicy, która jest przy władzy, emerytury bez podatku do dwóch i pół tysiąca złotych. No i do tego trzeba dodać, dodać od razu kwotę wolną od podatku trzydzieści tysięcy złotych. Ona dotyczy zarówno yy, nakłada, prawda, na, na to zwolnienie od podatku emerytów do dwóch i pół tysiąca złotych, to daje przecież przy dwóch i pół tysiąca złotych daje trzydzieści tysięcy właśnie rocznie. No i zwolnienie od podatku do kwoty trzydziestu tysięcy złotych wszystkich, wszystkich, którzy mają dochody, które nie przekraczają do kwoty trzydziestu tysięcy, będą zwolnione od podatku, czy to jest kwota wolna od podatku. Proszę Państwa, do tego dochodzą działania na rzecz rodzin. Przecież to zapowiedziane te choćby wkłady gwarantowane przez państwo na kredyty mieszkaniowe, żeby uzyskać kredyt, trzeba mieć wkład, wkład własny, nie wszyscy mają wkład własny, więc do stu tysięcy złotych będzie on gwarantowany przez państwo, a potem przy przychodzeniu na świat kolejnych dzieci będą, będzie możliwość umorzenia znacznej części tego, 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 tej kwoty. Więc poza tym, co zostało już zrobione, a Państwo możecie te liczby Też łatwo znaleźć na stronach rządowych i w internecie. Ale w ciągu najbliższych pięciu lat planujemy wybudować dwa tysiące, nawet więcej niż dwa tysiące kilometrów nowych dróg ekspresowych i autostrad. To jest bardzo duża y, liczba kilometrów. Ponad dwa tysiące kilometrów mostów i obwodnic wokół miast i miejscowości. piętnaście tysięcy kilometrów ma być zmodernizowanych dróg kolejowych, więc inwestycje kolejowe bardzo jest potrzebne. Ponad cztery tysiące nowych i wyremontowanych świetlic jest przewidzianych w ramach tego programu. Prawie cztery tysiące szkół ma być wyremontowanych. Tu pan, nie pamiętam, pan przewodniczący chyba wspomniał. Pan wójt. Pan wójt, o, tak, o, o, o termomodernizacji, ale tu chodzi o szersze remonty. cztery tysiące szkół to jest też duża, duża, duża liczba budynków. I trzy i sześć dziesiątych tysiąca ma być zmodernizowanych boisk i centrów sportowych. Zresztą te nakłady na y, obiekty sportowe są cały czas y, realizowane, wdrażane programy wsparcia dla sportowych inwestycji, ale tutaj ponad trzy i pół tysiąca, trzy i sześć dziesiątych tysiąca, trzy tysiące sześćset obiektów sportowych. To też dużo. Na pewno z tych wszystkich właśnie możliwości skorzystają też gminy, powiaty, miasta na naszym terenie, także jest to jakaś istotna szansa. I ostatnia rzecz, bo warto w dyskusji takie dane mieć. Dyskusja się będzie toczyła wokół tego Polskiego Ładu i toczy się już od tygodnia. Jeszcze właśnie wrócę do spraw podatkowych. Ci, którzy mniej zarabiają, będą teraz w ramach Nowego Ładu z tego systemu podatkowego korzystać, będą mniej płacić. Będą mniej mieli obciążeń podatkowych. Próg podniesiony z osiemdziesięciu pięciu tysięcy złotych do, do stu dwudziestu tysięcy, ten, dru-, ten drugi próg podatkowy, wzmocni też tych podatników, którzy są zaliczani już do klasy średniej. No, różne klasy średnie można definiować, ale na pewno to są osoby już o nieco wyższych dochodach niż, niż, niż te z pierwszego progu podatkowego. Wszyscy ci, którzy zarabiają mniej niż dwanaście i pół tysiąca złotych, do dwunastu i pół tysiąca złotych, albo zyskają na systemie podatkowym, albo nie stracą. Natomiast pierwszy, pie-, pierwsza, pierwszy próg dochodów miesięcznych, który spowoduje lekki wzrost podatkowy, to jest trzynaście tysięcy złotych. Ten, kto będzie zarabiał trzynaście tysięcy złotych, zapłaci o trzynaście złotych miesięcznie więcej. To jest początek jakby tego wzrostu. Oczywiście potem w zależności od tego, kto ile zarabia, to będzie trochę więcej musiał zapłacić, ale proszę Państwa, no to sprawa jest bardzo interesująca moim zdaniem, że do trzynastu tysięcy złotych praktycznie jest to korzystne, a kto zarabia trzynaście tysięcy zapłaci trzynaście złotych więcej. No to chyba Jest to wszystko naprawdę optymistyczne, prawda? Dotyczy bardzo wielu podatników, Polaków, którzy zarabiają mniej, a więc mają pensje najniższe, średnie, nieco wyższe, do tej właśnie kwoty trzynastu tysięcy złotych miesięcznie brutto.
Program rządowy rozwoju dróg, program inwestycji lokalnych właśnie wspiera samorządy takie jak nasze. Po raz pierwszy takie środki spłynęły do gmin, do powiatu suwalskiego. Wcześniej byliśmy pomijani. Przychodził jeden wniosek, to było bardzo dobrze, a najczęściej żaden. I teraz mam nadzieję, że, tak jak powiedział pan poseł, że będzie nastąpi rozwój. Ten rozwój jest, pandemia przyhamowała i w dalszym ciągu samorządy będą z tego korzystały w ramach środków rządowych. Przyczyni się do tego Nowy Ład, o którym mówił pan minister, przyczyni się również do tego również no, Krajowy Plan Odbudowy. Także jesteśmy podbudowani, żyjemy nadzieją, jest dobrze, a będzie na pewno jeszcze lepiej. Dziękuję bardzo.